Temat dzisiejszy bym sformułował, dlaczego Pana Jezusa nazywamy Chrystusem. Ale zanim się wezmę do tego tematu, to króciutko podejmijmy pytanie, dlaczego w Starym Testamencie Trójca Święta nie była jeszcze objawiona. Bo owszem, w Starym Testamencie mamy dużo, to można nazwać prześwitów trynitarnych, że kiedy już wiemy, że Bóg jest w Trójcy Świętej jedyny, to w Starym Testamencie znajdziemy mnóstwo tekstów, które podpowiadają nam przecież oczywiste, że Bóg jest w Trójcy jedyny. Ja może tylko przykładowo parę takich przykładów podam. Na przykład sam Pan Jezus kiedyś, chcąc zwrócić uwagę na to, że On nie jest tylko zwyczajnym człowiekiem, pyta, o kim to psalmista myślał, kiedy mówił, rzekł Pan do Pana mego. Przecież Dawid tego nie mógł powiedzieć sam o sobie. Dawid był sługą. Kim jest ten Pan, który rzekł do Pana mego? Krótko mówiąc, Pan Jezus w ten sposób podpowiadał swoim uczniom, żeby skrystalizowała się w nich ta odpowiedź na pytanie, za kogo ludzie uważają Syna Człowieczego, a wy za kogo mnie uważacie. Czy w opisie stworzenia człowieka tajemnicza liczba mnoga. I rzekł Bóg, uczyńmy człowieka na obraz i podobieństwo nasze. Rzecz jasna, zarówno teologowie żydowscy, jak także teologowie katolicy wcale się w tym nie dopatrują od razu prawdy trynitarnej. Niemniej jest to pytanie, na które bibliści różnie odpowiadają. Niemniej fakt liczby mnogiej, w której Bóg mówi sam o sobie, no po prostu jest faktem literackim. Czy w Biblijna podstawa Trójcy Świętej Rublowa, mianowicie odwiedziny tajemniczych trzech sług, trzech postaci Bożych, trzech wysłańców z nieba u Abrahama. To czym ojcowie Kościoła się fascynowali. Trzech przyszło, trzech zobaczył, a z jednym tylko rozmawiał, a jednego tylko uwielbił. Tres vidit et unum adoravit. I tego typu tekstów w Piśmie Świętym jest po prostu dużo. Ja nawet mam tu przed sobą co najmniej kilkanaście takich tekstów, tylko sobie myślę, po co to gdyby zbierać, gdyby... Ojejku, ojejku, jaka pani od razu właśnie tak. Dzięki za ten obraz. Ja tylko chciałem poinformować Państwa, że myśmy się z panią Małgorzatą nie umówili, że ona będzie. <laughs> Tylko tak wyszło. <laughs> Co więcej, jakieś prześwity prawdy trynitarnej po dziś dzień są obecne w duchowości judaizmu. Znaczy to nie jest tak, że gdyby w tej chwili słyszał mnie jakiś wierzący Żyd, że on by mi przyznał rację. Natomiast ja może podam teksty, na których opieram to twierdzenie. Mam przed sobą wypisy z takiej książki Żyda mesjańskiego Rachmiela Frydlanda, Żyda pochodzącego z Warszawy, z książki pod tytułem Przeznaczeni na zagładę. I wypisałem sobie z tej książki dwa takie wspomnienia z dzieciństwa, bo on był wychowywany w tradycyjnym judaizmie, zanim doszedł jako Żyd i nie przestając być Żydem do wiary w Pana Jezusa. I pisze na stronie 32 następująco. Dlaczego byliśmy tak uprzedzeni w stosunku do doktryny o Trójcy, skoro sami przed każdą ważną modlitwą i ceremonią wymawialiśmy następujące słowa?
Zaprawdę jestem przygotowany, by uwielbić i oddać chwałę mojemu Stwórcy oraz wypełnić Jego przykazanie w imieniu jedynego świętego. Niech będzie błogosławiony On i Jego Szechina przez tego, który jest ukryty. I Frydland pokazuje tutaj trzy osoby. Niech będzie błogosławiony On, po drugie i Jego Szechina. Szechina jest to życiodajna obecność Boża, która się zniża do ludzi, żeby ich wspomagać, żeby ich bronić, żeby ich zbawiać. Dla nas, chrześcijan, szczytowym objawieniem boskiej Szechina to jest rzecz jasna wcielenie Syna Bożego, który stał się prawdziwym człowiekiem. Zatem niech będzie błogosławiony On, jedyny święty, po drugie i Jego Szechina, po trzecie przez tego, który jest ukryty. I jeszcze ze strony 36 przeczytam wspomnienie owego pana Rachmiela Frydlanda. Podczas celebracji Paschy, po zakończeniu opowieści o wyzwoleniu z niewoli, jako najmłodszy uczestnik ceremonii miałem za zadanie wybrać afikomen, czyli kawałek macy schowany przez ojca. Przed wieczerzą trzy kawałki macy leżały na specjalnym talerzu sederowym. Po zakończeniu posiłku tata wziął środkowy z nich, złamał go i schował przed nami. Następnie moje siostry i ja wyruszyliśmy na poszukiwania. Ten, kto znalazł macę, miał zażądać podarunku w zamian za jej oddanie. Był to bardzo ważny moment, ponieważ w dalszej części wieczoru afikomen miał zostać podzielony między wszystkich członków rodziny. Ten kawałek macy symbolizował pesachowe jagnię, ofiarę, w której udział mieli wszyscy domownicy. Pamiętamy, że po zburzeniu Jerozolimy w 70 roku ery chrześcijańskiej już jagnięcia nie zabijano na dzień Paschy. Dopiero wiele lat później zacząłem pojmować, że te trzy kawałki macy na sederowym talerzu przedstawiały Trójcę. Środkowy z nich, tak jak Syn Boży, został za nas złamany. Obserwowałem Ojca, gdy zawijał go w białe płótno, grzebał, po czym rozdzielał go zmartwychwstałego pomiędzy wszystkich w czasie wychylania trzeciego pucharu wina. I rzecz jasna, nie są to interpretacje przymuszające do przyjęcia. Są to interpretacje duchowe, które no, ten człowiek, który Pozostał bardzo z wielkim pietyzmem związany z judaizmem, ale uwierzył w Chrystusa i tak rozpoznawał te... Ja mam tam jeszcze jakieś świadectwa tego rodzaju, ale ponieważ to jest tylko takie wyjście poza nasz główny temat, to może nie będę Państwu tej rzeczy przedstawiał, tylko wróćmy do pytania, dlaczego w Starym Testamencie prawda Trójcy Świętej nie była jeszcze objawiona. To, że te prześwity trynitarne dobrze, dobrze, ale wprost nie objawił nam Bóg, że jest On Ojcem i Synem i Duchem Świętym. I na to pytanie bardzo głęboko odpowiedział święty Grzegorz z Nazjanzu, to jest jeden z trzech zaledwie świętych Kościoła Wschodniego, któremu przyznaje się zaszczytny tytuł teologa. My na Zachodzie nazywamy go Grzegorzem z Nazjanzu, w Kościele Wschodnim jest on nazywany Grzegorzem Teologiem. Otóż Grzegorz Teolog mówi, a dlatego w Starym Testamencie prawda Trójcy Świętej nie była jeszcze objawiona, bo takie są Boże obyczaje, że najpierw obdarza, a potem daje nam zrozumienie tego, czym obdarzył. W Starym Testamencie Syn nie został jeszcze nam dany. Syn Boży jeszcze nie stał się człowiekiem. Dopiero kiedy stał się człowiekiem, dopiero stopniowo zostało nam dane zrozumienie, że jest On Bogiem prawdziwym, równym Ojcu, który z Ojcem stanowi jedno. I analogicznie w odniesieniu do Ducha Świętego, ja nawet dzisiaj podam takie sformułowanie z Ewangelii Świętego Jana, że Duch Święty jeszcze wtedy, jeszcze za historycznego życia Jezusa nie był dany. Bóg najpierw udziela darów, a potem daje nam ich zrozumienie. I po takim wejściu przystąpmy do naszego tematu, to znaczy naszym tematem jest pytanie, dlaczego Pana Jezusa nazywamy Chrystusem? Chrystus to jest słowo greckie, tłumaczenie hebrajskiego Mesjach, Mesjasz, zarówno po hebrajsku, jak po grecku, znaczy zarówno Mesjasz, jak Chrystus, to słowo znaczy namaszczony pomazaniec.
Pan Jezus jest namaszczony, jest pomazańcem. W Starym Testamencie namaszczano królów, namaszczano kapłanów, także mamy przypadki namaszczania proroków. Konkretnie na przykład Elizeusz był namaszczony przez proroka Eliasza też na urząd prorocki. To było namaszczenie świętą oliwą. Pan Jezus jest pomazańcem namaszczonym, ale żadną oliwą nie był on namaszczany. Czym, a raczej kim został on namaszczony, to nam objaśnił on sam. To jest 4. rozdział Ewangelii Łukasza. Pan Jezus znajduje się w synagodze w Nazarecie, każe sobie podać księgę Izajasza i czyta następujące proroctwo. Duch Pański spoczywa na mnie, ponieważ mnie namaścił i posłał mnie, abym ubogim niósł dobrą nowinę, więźniom głosił wolność, a niewidomym przejrzenie. Abym uciśnionych odsyłał wolnymi, abym obwoływał rok łaski od Pana. Zwinąwszy księgę, Jezus oddał ją słudze i usiadł, a oczy wszystkich w synagodze były w nim utkwione. Począł więc mówić do nich: dziś spełniły się te słowa Pisma, któreście słyszeli. Słowem, Pan Jezus jest namaszczony samym Duchem Świętym. I to za chwilę sobie wyjaśnimy, co to znaczy i jak to jak wszechobejmujące znaczenie ten fakt, to wydarzenie ma dla naszego chrześcijańskiego życia duchowego. Ja może tylko powiem, że owo twierdzenie, że Pan Jezus przyszedł do nas namaszczony Duchem Świętym, w Piśmie Świętym Nowego Testamentu pojawia się kilkakrotnie, podobnie zresztą jak kilkakrotnie jest to zapowiedziane przez proroków.